Cześć kochani, jesteśmy w Zarze, ale nie wiem, jak to będzie, bo mamy tu głośnik nad sobą. Mam nadzieję, że będzie coś słychać. Yy, wzięłam tutaj kilka sweterków. Pierwszy taki szałowy. Mamy tutaj perły po całości i taką siatkę na rękawach.
No, mam taką.
Yy, I z tyłu też jest siatka. Myślałam, że jej nie ma z tyłu, ale też jest ta siateczka.
A rzeczywiście. Jest, jest.
Od razu możesz polecić, z tyłu mamy rozmiar. To jest rozmiarówka S M. Cena ile? dwieście?
czterdzieści dziewięć.
No, także już jakąś kurteczkę można w tej cenie kupić, jakby coś, a szału składowego też nie ma, no ale jest szał wyglądowy, tak? No jest coś takiego, dzieje się.
Dzieje się.
Ale powiem Ci szczerze, no jak chcemy wyglądać troszeczkę inaczej, to uważam, że jest to interesujące.
To proszę bardzo.
Mi się podoba.
To proszę bardzo. Tak.
I tutaj mamy uspokajający dół, w którym ja osobiście dzisiaj dotarłam do tego sklepu i myślę, że fajnie to wygląda. Ja uważam, że bardzo ładnie, ciekawie, na pewno niezauważeni nie przejdziecie. A może wyjmę, jak wygląda ogólnie ten sweter S M. To jest, dodam, że to dość duże jest. I tak jak patrząc z boku, to widzicie, przód jest krótszy, tył jest dłuższy i to jest taki kremik. Bardzo przyjemny kolorek. Spoko. Przymierzamy następny. Mam teraz taki ażurowy sweterek ze złotymi dodatkami w kolorze beżowym. Dość taki szeroki ściągacz. Tu mamy warkocz. Ten złoty akurat jest warkocz, a po prostu mamy tutaj po środku yy, dziureczki i to są takie swetry, które w sumie mi się podobają, w sumie są interesujące, ale ja nie potrafię takich swetrów nosić. Mi jest po prostu zawsze zimno w takim swetrze, ja muszę coś nosić pod spód i to nie jest dla mnie komfortowe, więc takich swetrów po prostu nie kupuję. Mimo że, nie wiem, ten to mi się tak jakoś rosyjsko skojarzył. Jesteś ze mną?
Jestem, jestem.
Mm.
sto pięćdziesiąt złotych.
Pół golf sto pięćdziesiąt? Nie wiem, emeczka czy eska?
No.
Eska chyba, co?
No S K, no brałaś S K.
No, także duży.
Nic się nie zmieniło.
Słuchajcie, duży, długość, o, jak wyjmę, to jest taka.
Eee, no co komu jak, nie?
Nie, no to tak to mi się wydaje, że to nie jest do noszenia.
No wiadomo. No.
Wiadomo.
Masz bliźniaczkę.
Taki oto kolejny sweterek. Mam?
Masz.
A, chciałam sprawdzić jeszcze skład, no ale wiecie, co z tymi składami.
Nie, na pewno jakiś jest.
No jest, jest. Ale do góry nogami. Tu coś mamy.
Lan?
Pełna?
Lana? Co to jest lana? Polamid? Polist... Wiskoza, poliester, wiskoza, tak.
Poliester, jest trochę wiskozy? A, pewnie jest dziewiętnaście procent, jak znam życie max.
No.
No to oto ta, a on z tyłu jest po prostu cały ażurowy, nie mamy wzoru. To nie wiem, czy ten z tyłu nie jest ładniejszy <laughs> niż ten przód. Ale nie no, coś się na nim dzieje.
Dobrze, ten pierwszy był ładniejszy według mnie, ale wiadomka.
No ten pierwszy był zupełnie, wiesz, w innym stylu. Chciałam takie coś inne swetry.
Tak.
Nie chciałam brać takich standardowych, tylko coś takiego innego, żeby nie było coś takiego najprostszego, tylko ciekawsze.
Mhm. Nie było nudne, tak?
Mhm.
Mhm. No to co?
Następny.
Popatrzmy na następny.
Tu mamy zieleń taką khaki. Khaki?
Kaki, kaki, kaki.
Yy, tego sweterka w ogóle nie czuć na ciele. On ma pięćdziesiąt procent w sobie wełenki.
On taki leciutki, cieniuteńki.
Leciusieńki, naprawdę cieniuteńki i ja jak widzę, to nie wiem, czy widać jest tutaj na nagraniu, ale on prześwituje.
O, i to palce.
Mam biustonosz beżowy i, i to się odznacza.
O, poczekaj. Troszeczkę widać, tak.
Ale ogólnie jest bardzo milutki. Jak przymierzałam, to tutaj gdzieś jakaś nić wystaje.
Nie będę pociągał, bo <laughs>
Mamy coś. Nie, nie wolno. One były również w innych kolorach, ale no po prostu jest bardzo, jest bardzo przyjemny.
sto pięćdziesiąt złotych i to jest sameczka.
Jest bardzo przyjemny.
Wool.
Naprawdę. I słuchajcie, tak, no oni tam piszą te blendy wool, ale wiecie, akurat pięćdziesiąt procent jest, także nie jest źle. I super podoba mi się ta długość, że można go równie dobrze wpuścić, równie dobrze może być na wierzchu, bo nie jest za długi, nie burzy proporcji. Ładny. I tutaj jeszcze mamy taki półgolfik delikatny, lekko wywinięty, niezakończony.
A, półgolfik, tak, tak, tak.
Spoko. Tu rękaw jest zwężany, nie za szeroki. Bardzo przyjemny, naprawdę, nie pomyślałabym.
Mhm.
Super jest. Bardzo ładny. Tylko nie wiem, czy ja ten kolor bym akurat chciała, ale uważam, że też jest ciekawy. Lećmy dalej. Tutaj słuchajcie, tylko i wyłącznie czarny biustonosz albo jakaś koszulka. No jak widać jest dopiero ażur zarąbisty. Tu jest pięćdziesiąt, siedemdziesiąt parę procent alpaki. I słuchajcie, cena nie jest wysoka. Pokaż z tyłu.
sto pięćdziesiąt złotych.
Tak. No może yy, bardzo duże te prześwity.
Eseczka.
Co, popatrz, co jest, się dzieje tutaj na rękach.
Nie machaj tak. <laughs>
Zobacz, co jest tutaj, pod pachą.
Matko Boska.
To jest pajęczyna po prostu.
Tak ma być.
Ale wiesz co, z tym czarnym biustonoszem mogłoby to ciekawie wyglądać, no nie?
Fajnie, fajnie, fajnie. Mhm, mhm.
Tak w sumie standardowe szycie, tak, rękawy lekko niżej wszyte, szersze. Nie wiem, tak to nie prezentuje się w tym przypadku. O, ale jak zasłoniłam, to jest jeszcze inaczej. Tak jak się ścisnę, będzie jeszcze lepiej. <laughs>
No to no, tak.
Nie, no ciekawy jest, powiem tak. Nie wiem, na jaką to porę roku jest, na lato.
Na teraz.
No tak jak mówiłam, ja nie dałabym rady, ale jest naprawdę interesujący.
Spoko. Nie dla mnie, ale może komuś się podoba. Lecimy dalej.
Okay.
Mam na sobie teraz taki brązowy kardigan. Wydawało mi się, że będzie ciekawy. On jest tak ogólnie wykończony, niewykończony, bo jest tak zszyty koniec po prostu, jakby ucięty i zakończony taką lekką gumeczką. Tutaj ta nić to jest taką gumką. Yy, Przy szyi to jest dziwne. Ogólnie mi się bardzo podobał, przyciągnął mnie ten kolor brąz, taki ładna czekoladka, spoko. Yy, tu szału składowego nie ma.
Cena jak pozostałych, sto pięćdziesiąt.
Nie wiem, tu jeśli coś jasnego pod spód by założył, nie wiem, tak mi się to nie podoba. I to wycięcie, jakieś takie bez sensu, ja nie wiem, co z tym nosić.
Jakąś białą koszulę. Hej.
Coś jasnego, tak, coś jasnego musi być pod spód, bo tak jakoś, a dół też jest tak samo wykończony jak te rękawy.
Kołnierzyk, nie t-shirt. A taka nie, przyciągnięta.
Tak, że to po prostu tylko taka gumka jakby przyciągnięta na samym końcu. Ktoś obciął i tak wykończył.
Ale wyszło, nie?
Nie, no nie, to powiem szczerze, nie, nie jest ciekawe.
Najsłabsze.
Tak jak mówię, jeśli coś jasnego byśmy pod spód założyli i te rękawy tak się to prezentuje, smętnie to wygląda po prostu, prawda? Tu niby coś miało być, jakiś wzorek.
Coś tam deczko widać, nie?
Tu właściwie, no nie, no nie podoba mi się, no przykro mi, ale to nie, nie pykło.
Tak.
Wydawało mi się na wieszaku, że będzie fajny, ciekawy, ale guziczki jak to szylkretowe.
Jednak nie.
Ładne, ja lubię takie guziki. Jakąś, jakąś ozdobę stanowią dla tego sweterka. I to tyle o tym sweterku. Nie zachwycił mnie.
Nie. Okej.
I mamy, słuchajcie, ostatnią rzecz, sukienkę szarą. Poliester, akryl i takie inne pierdoły z półgolfem. Eee, długi rękaw. Powiem szczerze, mógłby być bardziej dopasowany, przynajmniej w tej części końcowej. I mamy tutaj takie marszczenia w pasie, które niwelują nam jakieś tam niedoskonałości, yy, zakrywają. Spoko, podoba mi się. I kolor mi się podoba. I zamysł tej sukienki. Ona jest w rozmiarze M. Z tyłu mamy metkę. Mamy gdzieś?
Byśmy chcieli mieć.
M-kę chyba wziąłem, tak?
Taka meczka sto piętnaście złotych kosztuje równo, więc to tak.
I długość jest fajna. Podoba mi się. Ta sukienka, powiem szczerze, najbardziej trafia w mój gust tu z tych wszystkich rzeczy, które przymierzałam. No chciałam coś takiego interesującego poprzymierzać, a jednak takie coś najprostszego według mnie jest najfajniejsze. Mniejsza by nie mogła być, bo według mnie by było tu za ścisło w biodrach, przynajmniej moich. Ale ładnie to się prezentuje. Myślałam, że to takie te marszczenia to coś nie, nieciekawego, a jednak fajnie to wygląda. No nie, to nawet tu bokiem jak się stanie, spoko. Nie, ładna. Sukienka jest bardzo ładna.
To co? Na tyle z Zary. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.